P K P dwa godziny Stoi na torze czwartym na peronie trzecim. Stanowy odjazd pociągu o godzinie osiemnastej piętnaście.
No, odpaliłem drugi telefon. Siema Seba. Odpaliłem drugi telefon, bo iPhone nie ogarnął kuwety. Chyba się przegrzał. No niestety tak bywa. Złośliwość rzeczy martwych. iPhone niby lepszy, ale nie ogarnia w Zakopanem.
Stacja Podhalańską Kolej Regionalną. Przyjedzie
No i co nam pozostało, kurczę? E P zero siedem dziesięć dwa dwa już, że tak powiem, podłączony. Siema Kamil. Piotr, Witka ponownie. No tak, ciepło dzisiaj w Zakopanem. Świetna pogoda, jutro ma być chłodniej. Ale kolejne dni petarda. Więc byle tak dalej. Zrobimy jakieś nagrywki. Mam nadzieję, że trafi się jakiś rarytasik. E, chyba złapałem E N siedem jeden zero zero jeden w Poroninie dzisiaj, jak jechałem do Zakopanego. Stanąłem sobie w Poroninie szybko i udało mi się to złapać, ale tylko na dużym zoomie. A no jak oni się przepinają, to ten, to tak właśnie podłączają. Nie wiem, ja tam się nie znam, ja tam nie jestem maszynista. Niech się fachowcy wypowiadają, ja tam nie wiem. No przy starcie dwa, dwa jak podniesie, no to wiadomo, nie? Mniejsze opory ma chyba, nie?
Co? O! I siódemeczka mruczy. Tak, sprężareczka pracuje. Kto nie widział, to może zobaczyć, jak ładnie Giewont widać dzisiaj. Zakopane spoko, tylko za dużo składów nie ma, nie? O, i teraz dobijają troszeczkę wagonami do tyłu. No, ujęcia do filmu to trzeba najpierw nagrać. A powtarzam, że jeszcze nic nie nagrałem. Mam nadzieję, że pogoda jutro dopisze. To coś tam się zacznie nagrywać, zbierać materiał na odcinek. Nie widać, bo to żelastwo zasłania. Czekajcie. Pójdę do tyłu troszeczkę. O, teraz, teraz będzie lepiej. Co na Halnym jechało? Kurde, Halnego ja nie łapałem. Ja nie widziałem Halnego chyba, kurczę. Nie wiem. Nie wiem, panie Krzychu. Teraz chyba klasyczny kibel poleci, kurde, mi się wydaje, tam z, pierwszy, z trzeciego.
Pociąg osobowy Podhalańska Kolej Regionalna do stacji Nowy Targ przez stację Poronin Szaflary stoi na torze czwartym przy peronie trzecim.
O.
Planowy odjazd pociągu o godzinie osiemnastej piętnaście.
A, to jeszcze siedem minut do odjazdu ma.
Pociąg osobowy Podhalańska Kolej Regionalna do stacji Nowy Targ stoi na torze czwartym przy peronie trzecim. Planowy odjazd pociągu o godzinie osiemnastej piętnaście. Stanowisko czwarte Kubałówka przez Stanowisko trzynaste autobus do Wrocławia przez Katowice, odjazd autobusu
A, tutaj, kurde, dworzec autobusowy, patrzcie. Flixbusy, kto lubi autobusy. Co to za autobus tam stoi?
Jak tam zasięg, jak wam ten słychać, wszystko dobrze, widać dobrze, nic nie zacina? Jak z iPhone'a? Widać krzyż na Giewoncie. Widać, widać, ale nie z tego telefonu, no bo to jest słaba jakość, na transmisji takiej to jest lipa, ale widać krzyż. Potem zrobię kilka ujęć z kamery na pewno. To kamerą to spokojnie tam nawet ludzi zobaczymy, z palcem. Ale to zobaczycie na odcinku, jak będzie pogoda, nie? Jak chmury nie zakryją Giewontu przy nagrywkach. Tak to jest. No, papuga się opala.
Papuga nogi wietrzy.
Nogi wietrzy, bo jej śmierdzą chyba.
Pociąg osobowy Podhalańska Kolej Regionalna stacji Nowy Targ jedzie na tor przy peronie czwartym.
Śmierdzą ci nogi? Nie? To dobrze.
Pociąg o godzinie prosimy ostrożnie na linię trzecim z torami peronem.
Może to jest kolej. Nie wiem, Podhalańska kolej regionalna.
Ten, zobacz, czy się czap nie zaciął, bo kurde mi chyba, nie wiem. A nie, czekaj, czekaj. Nie, Danka, nie mieszkam tam. Ja jestem z Tychów. Lajkujemy i subujemy. Ta, podbijamy, lajkujemy, subujemy. Żona czy siostra? No kurde, żona, nie?
O nie, kto pyta?
Żona. No, papuga szpilki na Giewoncie zostawiła. Czekajcie, coś tam chyba będzie jechało. Nie, chyba tym, chyba tym torem będzie to poleci. O, jedzie, jedzie. Jedzie Kibello, Kibello, N pięćdziesiąt siedem, Classico, E N pięćdziesiąt siedem siedemset czternaście. Ładne te stare kibelki są. Where is the train?
Jaki model telefonu, co nagrywam? Teraz? No to jest Xiaomi. Kurde, nie pamiętam. Redmi, jaki to mam, nie pamiętam. Jakiś tam już dwa lata go mam. Wcześniejsza transmisja była z iPhone'a jedenaście chyba. No i taka lipa, że się wyłączyło. A co, dobrze jest? Czy źle? Danka do Torunia? No, też może być ciekawie w Toruniu. Nie byłem jeszcze w Toruniu na stacji, znaczy w sensie takim nagrywać, nie? No bo na stacji byłem wielokrotnie i przejazdem głównie. Kiedyś, kiedyś.
Pociąg osobowy Podgraniczna Kolej Regionalna do stacji Nowy Targ przez stację Poroń Szaflary. Odjedzie z toru czwartego przy peronie trzecim.
No to super, jak jakość idealna, to się cieszę.
Kolej regionalna do stacji Nowy
Bo iPhone nie podołał niestety. Xiaomi chińskie jest lepsze, jak widać.
Prosimy dalej
Niezawodne jak na razie.
peronu. Życzymy Państwu przyjemnej podróży.
No i co, startuje drugi E N pięć siedem za chwilkę. Kurde, Osterwa, nie wiem, musiałbym sprawdzić. Nie wiem, co to, na co się teraz przełącza, ale to chyba... Co to będzie jechało z tego składu?
Na razie za szybko nie pójdę.
Zaraz zobaczę w rozkład, co tutaj nam Zakopane serwuje.
I C T L K Przemyślani, dziewiętnasta pięćdziesiąt trzy. A potem dopiero I C T L K Karpaty, dwudziesta pierwsza czterdzieści.
Zakopane.
Nie mają podjazdu. Przemyślani. dziewiętnasta pięćdziesiąt trzy, zawsze jest godzina różnicy.
Odjazdy, Zakopani, Zakopane, tutaj odjazdy mamy co? Szczecin Główny Sukiennice, potem będzie T L K Lubomirski za piętnaście ósma dopiero. Także to może być Lubomirski, słuchajcie, nawet. Bo Sukiennice latają na flircie, na E D sto sześćdziesiąt, jak się nie mylę.
Ale sukiennice przyjadą do Zakopanego o dziewiętnastej dwanaście, a nie odjadą.
A, przy... Nie.
Bo Mirski też.
A, sorry, kurde, ja patrzę na przyjazdy, odjazdy.
Z Przemyślani to będzie dziewiętnasta pięćdziesiąt trzy.
dziewiętnasta pięćdziesiąt trzy Przemyślanin to będzie. No dobrze papuga gada. No. Chociaż raz się do czegoś przydałaś.
No.
No.
Menedżer to menedżer.
Ta menedżer, kurde. Tylko o pieniądze woła.
Ja.
Pieniądze, płać pieniądze, pieniądze. I na gofry naciąga w Zakopanem, kurde. Lody, gofry, kukurydza, kurde.
Plac.
Placki ziemniaczane i inne tam.
No, jaki, ja tam trochę taki Dankat pasjonat kolei. Nie jakiś fanatyk, ale taki pasjonat, wiesz? No tak, z tymi babami tak to je. Jadzie, jadzie. E N pięć siedem rusza. Na tle Giewontu, o, tu Giewont. I kierunek Nowy Targ. E N pięć siedem sześć siedem dwa i sześć siedem trzy.
Tak, dopiero ten przemyślany będzie chyba, nic więcej nie ma.
No i tyle, kurde. Kurde felek. Kurza twarz, to tyle. Więcej składów na razie nie będzie. Da, daj mu, daj mu, no. Więcej składów na razie nie będzie. Także kończymy tą transmisję, żeby wam czasu nie zabierać, bo nie będę tam gadał o dupie Marynie. Co, stoi tylko siódemeczka i czeka na odjazd przed godziną dwudziestą. A więc do odjazdu, kurde, półtorej godziny, więc nie warto czekać. Słuchajcie, ja się z wami żegnam. Eee, Lechu, Lepa, jutro na Ondraszku do Warszawy. No niestety Ondraszka nie zobaczę, bo nie ma mnie w mojej miejscowości. Ja się z wami żegnam. Dzięki, że wpadliście. Fajnie, fajnie was widzieć. Jak coś nagram, to oczywiście będzie odcinek z Zakopanego. Trzymajcie się. Do następnego. I hej!